O, moi mili, taka mała ciekawostka. Tak wygląda waterbus w środku. Połączenie z Dordrechtu do Rotterdamu. Niebywała okazja. Pozwolono mi wejść na sterówkę. Jak widzicie, sterowanie prawa-lewa odbywa się za pomocą joysticka. To jest ster. Oczywiście z przodu macie również radar, geomapę, mapa wodna. Tutaj dokładnie widzi swoją pozycję. Tutaj widzi ruch na radarze i podstawowe instrumenty do świateł nawigacyjnych, prędkości. Prędkość przelotowa tej jednostki to jest 40 km na godzinę. Z kolei z Dordrechtu do Rotterdamu jest 25 km kanałem wodą. Sami zobaczcie, jak piękne view. To jest katamaran. Przepiękne maleństwo, musimy to przyznać. How big engine have? How many PK engine?
1000.
1000 PK.
Ja, 500, no, 750, 1500.
1500. Have 15 tysięcy koni mechanicznych napędza tą jednostkę. To jest niesamowite. Tak jak widzicie, widoki urocze. Po środku portu, można tak to określić, a jednostka
Oké.
przepływa.
Stapten er zeven aan boord, een paar Chinezen en wat.
To jest niesamowite. A za chwilę jeszcze spytamy, czy posiada jeden silnik, czy dwa silniki. To jest katamaran. Podejrzewam, że ma dwa silniki po 750 koni, co daje łączną moc
Even kijken, 5, 6, 7, een stuk of 7.
Ja, we hebben zeven passagiers geladen. Er waren een stelletje Chinezen bij
1500.
En nog twee uit andere
volgens mij.
Tutaj sobie
buitenlanden.
Twee buitenlanders.
zobaczcie ster.
En er kwam nog zo'n gozer van, ja, maar die kwam helemaal van de
En nog een gozer, dat is de laatste.
Tak wygląda ster.
andere kant vandaan.
Ja, die is waarschijnlijk zijn tas is vergeten. Moet je die even... We gaan even aan die kerel vragen.
Poczułem naprawdę mocne,
Is dat zijn tas van hem die
mocne zatrzymanie.
Nou, misschien is het even vragen nu.
Przejdziemy sobie na tą stronę. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda dokładnie mapa.
Als ze hem even zoeken. <laughs> Oh, die lag er op stijgen, die lag er op stijgen daar al.
Pozycja. No i tutaj oczywiście podstawowe przyciski do nawigacji
Oké.
i stery.
Ja, we zijn nog even op zoek.
No oczywiście przypomnę Wam tylko, taka ciekawostka, SB to jest sterburcie, czyli prawa strona jednostki, a BB to jest baszburcie, czyli lewa strona jednostki.
Nou, ik daar toevallig buitenland en Hollanders nog naast tegen aanrijden, dat klopt.
Jak widzicie, wskazóweczki się wychylają, prawda?
Heb je hem daar aan boord, Niels?
W stronę, w którą jest skręt jednostki.
Ja, heb je hem daar aan boord?
O, widzicie?
Is die vergeten? Ja, die kerel zit hier.
Tak wygląda. A my właśnie parkujemy na...
We gaan wel even met hem, we gaan even overleggen met hem wat hij zelf wil.
O, dziękujemy.
Dat hoor je nog wel.
Parkujemy na
Ja, die zit op.
steiger, czyli na przystanek. Tak wygląda przystanek autobusowy.
Ja. Je hoort het zo.
To jest autobus wodny, jak sama nazwa mówi.
Jo. Ja, leg op de schie.
Jak widzicie,
Ja, die zit een uur achter ons, dus dan moet je een uur wachten in Rotterdam. Als je naar Rotterdam gaat.
tu jest kontroler prędkości.
Ja, dan moet je hier een uur wachten.
Za chwileczkę będzie pełny rewers, czyli cofnięcie do tyłu. Zobaczcie, dopływamy na neutralnym i zapala się przycisk wsteczny.
Ja, over een uur.
I teraz kapitan dokłada mocy do tyłu, żeby wyhamować jednostkę. Precyzyjne zatrzymanie.
Jo.
I w lusterku, które posiada, pokażę Wam, jak to wygląda. Na wprost jest sobie lustereczko i w tym lusterku kapitan widzi niczym w prawdziwym autobusie, czy dobił już do kady, czy nie. Jak i również, czy zostały cumy rzucone. Również tutaj na ekranie widzi personel swój i wyhamowany. This boat have two engine, yes? Two engine have.
Ja.
So one engine 750 PK.
Ja, ja, Caterpillar, ja.
Caterpillar. Wow, this engine is something kind of ergonomic, eco, or eating a lot of consumption on the mazut stricte, yeah, because it's not to diesel, only mazut.
Dat is een diesel.
Diesel, so much more expensive. A lot of
I count my.
A ja, sorry, sorry. A, nie zauważyłem. Kapitan liczy ilość ludzi wchodzących na pokład. I tutaj chodzi o to, że prawdopodobnie każde wejście osób i wyjście osób musi raportować, by wiedzieć w momencie wypadku, ile ma osób na pokładzie. Czyli to w ten sposób wygląda. So now you know how many people check in. If something happen, you know how many people you have in the boat, yeah?
Yeah, I see how many people have now 23 people in the boat.
W chwili obecnej 23 osoby są na pokładzie.
And two
And two persons of the you and yeah.
working people,
Oh, fun.
the captain and the
Widzicie, cuma została rzucona. Niesamowite. And next stop, next stop, next stop.
Rotterdam.
And Rotterdam. Amazing work, sir. Thank you so much and the visit. I'm stay here. Wow, I have a lot of positive energy. Probably now people understand how working waterbus Dordrecht met Rotterdam. Thank you so much, sir, and have a nice day.